Cześć, z tej strony Igodaran. Dzisiaj o moich nowych nabytkach, czyli krewetce gabońskiej. To jest taka niebieska, duża krewetka, bo zauważyłem ostatnio w sklepie, no i kupiłem. To było dzisiaj właściwie, one są jeszcze w woreczkach. A tutaj jest mój mały zmienniak wielobarwny, który już urósł. Jest z drugiej strony woreczka. O, gdzie ty jesteś, zmienniak? Tu jest zmienniak, o. Tak wygląda. To jest zmienniak wielobarwny na rybek, który już rośnie. A teraz informacje o krewetce filtrującej, bo ja mówię często informacje. No to ta okazała krewetka zamieszkuje zachodnią część Afryki. Dorasta nawet do 15 cm długości. Wiecie, to jest bardzo długa. Dłuższa od takiej zwykłej filtrującej, która osiąga 10, tam 15 też, ale to rekordy. No i przypomina nieco wyglądem raka i ma masywne ciało. Wyglądają te miotełki jej na szczypce, ale to są miotełki. No i zjada zawiesinę, tak jak filtrująca. Filtrujące to mi dobrze żyją. O, tutaj jedną pokażę. O, tam jest. No, widać ją? Na filtrze, no, o ta duża. To jest filtrująca, ale nie jest taka duża jak gabońska. Amano też nie jest taka duża. O, tam jest Amano. Tam. Ją to raczej nie będzie widać zbytnio. O. Tutaj chyba też widzicie filtrującą. Widzicie ją? O tutaj, o tu, widzicie? To jest filtrująca. I o, filtrująca jest tu. O, to jest filtrująca. To tu. Widzicie? Tam to duże. Trudno to widać. No i krewetka gabońska jest najczęściej taka niebieska. Ja najczęściej taką widziałem.
Nie jest w ogóle agresywna. Może być z małymi rybami bez obawy, że zostaną zjedzone, oraz z mniejszymi od siebie krewetkami. Nie należy jej łączyć z sumami takimi, no, można ją łączyć z sumikami, ale to mają być łagodne sumiki. Nie można jej łączyć z dużymi i agresywnymi sumami, to znaczy nie agresywnymi, ale drapieżnymi, takimi jakimi są sum czerwonoogonowy, sum clarias i jeszcze sum płaskopyski. To jest clarias. Tutaj ten czarny to jest mały mieczyk. O, tak sobie pływa. No, nie zostanie zjedzony bez obaw. Te dwa zmienniaki wielobarwne też nie zostaną. Tutaj sobie wszystko będzie żyło w spokoju, nic tutaj nie jest agresywne. Ona chyba jest z innymi mylona. I to jest bardzo często mylona. Ale ta moja niebieska to jest chyba gabońska. Nawet jeśli nie, to to jest na pewno jakaś krewetka z filtrujących. Zaleca się do diety, wyłącznie do diety pokarmów bogatych w karotenoidy, na przykład roztarte na pył suche płatki wbarwiające lub mrożone jaja ryb lub komarów. No i jest bardzo fajna krewetka. No i ona rośnie nawet do 18 cm. Ja o takich słyszałem przypadkach. Tutaj jest liść dębu. O, tam jest taka mała krewetka. Ale wracając do opisu, jest mylona z innymi gatunkami. Czyli jeśli ja scabra. No i ten, ona naprawdę rośnie dużo. A tutaj mamy zmienniaka.
Nie potrzebuję dużego akwarium. Wskazane jest czasem dawanie regularne preparatów jak dla ryb akwariowych, takich witaminowych. Niestety ona nie mnoży się w niewoli. Zdarzane są przypadki, widziane właściwie bardzo często krewetki dużej, ale rzadziej już krewetki noszącej jaja, a nigdy znoszącej te jaja. To znaczy, nie wiem, jak to jest z filtrującymi, bo moja filtrująca, no właśnie, jedna z tych moich trzech, nie gabońska, jaką teraz pokazuję, tylko filtrująca. Filtrująca jest tam jedna, o tu. Ok, ale to nie jest ta. O tu. Wszystko widać, tylko jej nie widać. Tak jest często. A już ją lepiej widać chyba. Nadal źle, ale lepiej. To jest jedna z tych trzech ma jaja. Ale chyba ich nie zniesie i tak. A tutaj mamy zmienniaka wielobarwnego. Tutaj mamy krewetkę gabońską. Tutaj mamy liść dębu. No i jeszcze krewetka gabońska. Ona w naturze też już jakoś ginie. No i temperaturę woda ma dobrą. Taką jak inne krewetki dobrą ma. To jest odporna krewetka, bardzo odporna. Aczkolwiek specyficzne wymagania ma. Tak jak filtrująca. Mniej więcej. No więc trochę powiem o filtrującej. Po prostu to jest krewetka filtrująca. Samce dorastają do 10 cm, ale nawet do 12. Ma podobne wymagania jak gabońska, czyli gabońska akurat będzie dobrze z nią. Je to samo co gabońska, czyli gabońska je to samo co filtrująca, czyli to znaczy, że jak udało mi się utrzymać filtrujące, to uda mi się bez żadnych problemów gabońskie.
Prawdopodobnie nie rozmnożono w akwarium filtrującej. Nie rozmnożono, więc jak u mnie się rozmnoży, to będzie pierwszy przypadek, a raczej się nie rozmnoży. No więc filtrująca jest podobna. Filtrującej mówiłem w poprzednich odcinkach. No i to by było na tyle. Trzymajcie się, cześć.